Dzień dobry, kochani. Witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym filmiku na moim kanale. Tak się zastanawiałam, powiem Wam szczerze, co by tu dzisiaj dla Was przygotować. A chciałam, żeby to było coś szybkiego, co się robi szybko i co jest smaczne. Tak sobie zaglądałam dzisiaj do chlebaka i <clears throat> patrzę, kurczę, no nie mam z czym dzieciom bardzo zrobić kolacji. Dlatego od razu weszłam sobie w aplikację cookidoo i znalazłam coś właśnie takiego fajnego, szybkiego, co nazywa się proziaki. Dodatkowo będziemy robić do tego masło czosnkowe. A proziaki, kochani, <clears throat> to nic innego jak regionalny przysmak, który pochodzi z Bieszczad. A ponieważ ja niedaleko Bieszczad mieszkam, więc tak sobie pomyślałam, trzeba spróbować. Więc do dzieła. Najpierw, kochani, zrobimy masło czosnkowe, które robi się genialnie szybko i wspaniale smakuje. Zaczynamy. Do naczynia miksującego wrzucić jeden ząbek czosnku, a następnie będziemy go rozdrabniać. Sprawdzę od razu, czy jest wystarczająco rozdrobnione. Och, no oczywiście, no jak żeby inaczej. Super rozdrobniony. Teraz będziemy dodawać, kochani, masełko. Ma być 100 gram masełka miękkiego, pokrojonego na kawałki. No ja oczywiście już sobie wrzucam kawałeczki naszego masełka. To będzie jeszcze nie tylko na kolację, ale i na śniadanko. Jeszcze i jeszcze. No, jeszcze taką ociupinkę, bo na pewno będzie pyszne, więc im więcej, tym lepiej, prawda? Dobrze. I teraz dalej. 1/4 do 1/2 łyżeczki soli. Już dodajemy. Ok. Dalej. Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego mamy. I teraz przez 15 sekund na obrotach 3 będzie nam się nasze masełko robiło. Więc widzimy się, jak już się skończy i przełożę sobie do pojemniczka.
Nasze masełko już jest gotowe, przełożone. Jest bardzo dobre, bo właśnie go kosztowałam i wyszło świetne. Więc odkładamy na bok i przechodzimy teraz do robienia tych naszych proziaków. 520 g mąki pszennej. Ok. Dalej. 400 g kefiru lub 400 g zsiadłego mleka. Ja mam kefir. Dobrze. Dalej. Jedna czubata łyżeczka sody oczyszczonej. Już dajemy sodę oczyszczoną, czubatą łyżeczkę. Czubata łyżeczka. Zrobione. Dalej. Jedna łyżeczka cukru. Zrobione. Dalej. Jedna płaska łyżeczka soli. Dodana. Dalej założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Przez 2 minutki będzie nam się teraz wyrabiało nasze ciasto, więc jak się wyrobi, to widzimy się ponownie. Nasze ciasto już się wyrobiło. Teraz musimy przełożyć nasze ciasto na blat. Zobaczymy, czy to uda nam się wyrzucić w ten sposób, który Wam kiedyś chyba się uda na blat. Kręcimy sobie śrubką. O, super. I wychodzi. Super. Tak, troszkę się klei nasze ciasto, ale po to mamy mąkę, żeby w razie potrzeby jej użyć. I teraz, kochani, nasze ciasto, które wyciągnęliśmy, musimy rozwałkować na grubość około 1 cm i będziemy wykrawać sobie kółeczka, tak jak do pierogów.
Zalecane jest, kochani, aby wielkość szklanki, znaczy aby były to krążki wielkości około 8 cm. Dobrze, więc ja sobie tutaj już, o, dobra, już Wam tutaj obniżę, pokażę, jak to wygląda. Ciasto bardzo fajnie pracuje. Troszeczkę mąki wystarczało podsypać, żeby się nam fajnie, żeby się nam nie kleiło. Więc ja sobie tutaj standardowo odkładam kawałek, bo tak jak mówiłam, małe mam tutaj pole do popisu, więc muszę się posiłkować. I po kawałeczku będę sobie odkrawać naszego ciasta i będę sobie je rozwałkowywać na grubość 1 cm wałkiem i będziemy sobie wykrawać nasze proziaki. Już sobie nastawiam tutaj, kochani, patelnię, ponieważ musimy smażyć, kochani, na patelni, ale ja to sobie może ją tutaj stawię, bo się boję. Tu o kabelek. O, no i co? I poczekajcie, kochani, siła wyższa. Już odpalimy. Dobra. Na patelni bez tłuszczu musimy sobie nasze proziaczki smażyć. Troszkę podsypiemy jeszcze, żeby nam się tutaj nie przyklejało. O, super. Czyli jak widzicie, kochani, myślę, że to już będzie takie w sam raz. Więc teraz widzicie, jak ciasto fajnie pracuje. I będziemy sobie wykrawać takie kółeczka, które za chwilę będziemy wkładać na patelnię i je obsmażać z obu stron. Z każdej strony po około 3-4 minutki. Dobra. Tutaj pokażę Wam zaraz, jak to wygląda. O, I jak już będę mieć wszystko wysmażone, kochani, to pokażę, jaki efekt końcowy naszych proziaczków. Myślę, że już mogę położyć, że patelnia już jest wystarczająco nagrzana. O! I będziemy sobie teraz smażyć. W międzyczasie będziemy szykować kolejną partię ciasta. Kochani, tak to wygląda na patelni. Po kilka minut z każdej strony. Jak odwrócimy na drugą stronę, to Wam pokażę, jak to wygląda. Tu już część <clears throat> odwróciłam na drugą stronę. Jak widzicie, nasze proziaki dzięki sodzie jeszcze sobie rosną. Więc pomimo tego, że były rozwałkowane, ciasto było rozwałkowane na grubość 1 cm, to i tak one sobie jeszcze fajnie na tej naszej patelni podrastają. Tak więc, kochani, widzicie sami, już widzę, mogę ściągać już te proziaczki. Jak sobie wszystko wysmażę, to widzimy się ponownie. Jestem już, kochani, <clears throat> z powrotem. Posmażyłam wszystkie nasze proziaki. Proszę, jest ich całkiem sporo. Według przepisu powinno być ich około 16, a mnie wyszło ponad 20, więc wszystko właściwie zależy od tego, jak dużą szklankę mamy. No i przydałoby się teraz przetestować smak. Biorę sobie nożyka i masełko pyszne nasze i naszego pysznego proziaczka. Pycha, kochani, palce lizać. Zamiast chleba, zamiast, kochani, bułek. Fantastyczne, bardzo szybko się je robi, bardzo szybko się je wyrabia. Fantastycznie smakują, jest po prostu, słuchajcie, rewelacja. Nie potrzeba sera, nie potrzeba wędliny, nic. Jest naprawdę cud, miód. I polecam Wam bardzo, bardzo, bardzo Wykonanie tego pysznego przysmaku bieszczadzkiego. Więc cóż, kochani, bardzo, bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście. Jak zwykle <clears throat> cieszę się ogromnie, że jesteście, że jest Was coraz więcej, że jest coraz więcej Was mnie subskrybuje, ogląda, śledzi <clears throat> moje filmiki. Więc cóż, uwielbiam Was za to, że jesteście i że chcecie być, bo przecież nikt Was tutaj na siłę nie trzyma. Kochani, trzymajcie się cieplutko. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!